Cześć, tu znowu Gimper, witam was serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Mount & Blade Warband. Powoli akcja zaczyna nabierać tempa, mamy coraz większe wojsko. Na razie jest może kruche, lalala, no jakieś tam duperele. Mamy coraz większe wojsko, teraz mamy problem, jak je wyszkolić. Wow, dostaję już 150 dolarów. Ja w ogóle zapomniałem o tym, że im będę musiał płacić. Z nimi mam wojnę? Z nimi nie. No nie wiem, jak najeżdżam to nic. Tak, mam z nimi wojnę, mogę splądrować im wioskę, chociaż jak stracę wojsko, to się załamie. To będzie katastrofa. Jak mnie złapią, to pozwolicie. Nie no, to wtedy Alt F4 mi nic nie da, ale przypał. O, są łupieżcy. Co ich złapiemy. No, uda się ich złapać. No, przydałoby się splądrować wiochę, żeby mieć trochę złota, no ale... Jak mnie złapią, to będzie słabo. No i dama znowu chce, żebym ją odwiedził. A to ci psikus. Szkoda, że nie można jakichś bitew treningowych sobie robić. Bo mogę ich tylko trenować jeden na jednego, walcząc z nimi, ale wtedy strasznie wolno jest. Oj, ładnie. Ale ta konnica wspaniale wygląda. Do ataku! Ha, on guard, kosić rabusiów. Wita, goście. O, ten jak się... Koniec z wami, nie macie szans. Kosimy! Malina. Kosimy! 100 jest 100. To jest zabawa w Kratosa i spółkę. Takich 30 Kratosów rozjeżdża takie 30 milionów właśnie. Heh. W tą stronę jadę w złą. Tam są. Heh. Koniec. Tyle jeżeli chodzi o rabusiów. Pięknie. O, sobie ze mną troszkę pojeździcie. Potem was jakoś sprzedam. Ulepszamy sobie łowców głów. To jest dobre właśnie, trzeba tego expa jak najwięcej. Ach, kapitanie, taka walka sprawia, że moje stare stawy aż trzeszczą. Nieźle im przyłożyliśmy, co? Fajnie, bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba. Oby tak dalej. I Jeremus, pierwsza pomoc chirurgia, opatrywanie ran, no to w tym kierunku będziemy go budować. Dostał poziom. Jeden punkt inteligencji i to opatrywanie ran 1 i pierwsza pomoc 1. Na czwarty ci damy. Świetnie. Ekstra. Może wam wytłumaczę, co robią te zdolności. Opatrywanie ran. Szybkość leczenia w drużynie rośnie 20% z każdym zdobytym poziomem umiejętności, czyli mamy o 80% w górę. Chirurgia zwiększa o 4% szansę, że jakby gość miał zginąć, to będzie tylko ogłuszony. I pierwsza pomoc, bohaterowie też odzyskują szybciej te. No wiecie co.
Punkty, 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 punkty życia. No to jest jakiś nojar, to sobie od niego uciekniemy. Chociaż plądruję wiochę, no przyjdź mi tu ktoś. Sam nie będę się z nim lał, bo to nie ma sensu. Wejdziemy jakoś na to o tym. Właśnie tego się obawiam, że mnie tutaj złapie coś, jak będę plądrował wiochę. Nie wiem, czy jest sens ryzykować. Jakby można było save'a zrobić, nie? To by było ekstra, no ale... W takim wypadku, jeżeli mnie coś zaatakuje, nie obronię się przy tym. O, kolejni łupieżcy. Dobrze, dobrze. Mogą być bandyci. Mogą być. Nie musi być wiosek do plądrowania, bandyci starczą. Jak najbardziej. Jak najwięcej bandytów. Taki 60-osobowy oddział bandytów. O Jezu. Ale bym się cieszył. Tyle expa by było, jakby to rozwalić. 60 bandytów. Dobra, rozwalamy ich. 18 też nieźle. Jak pięknie ta jazda wygląda, nie? Nawet się aż tak nie tnie. Może zwiększymy sobie na 60, albo na 70 nawet bitwy. Słuchajcie, będzie jeszcze bardziej widowiskowo, to jest po prostu świetne. Kleci taka armia. Szybsze konie mają ode mnie, ale ja mam takiego wojennego, to jak wjadę w nich, to 13, tam, czy tam 14 obrażeń nawet. Jeszcze nikt nie zginął. Już zginęło, dobra. Kosimy ich, koniec z wami, rabusie. Właśnie jakiś trudniejszy przeciwnik by się przydał, ale nie lord ze 100 żołnierzami, bo to jest przesada, nie na tą armię. Pięknie kosimy. A i tyle. Zero ich już żywych. Już ładnie wyglądam, nie? I ja. 5 do niewoli sobie bierzemy. No już mam full. Dobra, ulepszamy sobie żołnierzy też. Mało pieniędzy, ale zawsze coś dostaniemy. Ahoj bracie, życzę ci radosnego zwycięstwa. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Super, super, super. Może w Dirim będzie typ skupujący. To by było już za piękne. Jakby w Dirim był typ skupujący niewolników. No, to ktoś ciekawy jest. Hrabia Devlian. Dobra, a nie mam co sprzedawać. Odwiedź tawernę. O, najemni kawalerzyści, super. O, biorę was wszystkich. O, co ja? Zgięło mnie. Nie sprawdziłem, ile mam kasy. Dobra, kit. O, to teraz muszę coś... Nie, teraz muszę splądrować wiochę. Nie mam bata w ogóle. Albo chociaż powymuszać surowce, znaczy się rzeczy powymuszać. Na tych chłopach, bo... Co jest? No i wbiłem na kogoś. O! Kłócą się na szczęście. Tylko. Myślałem, że coś mnie napadło już, nie? Może karawanę byśmy sobie napadli, cokolwiek, żeby mieć trochę kasy, nie? Mi się przydało.
Mam 40, kurde, fajnie, fajnie, fajnie. Spory oddział już. To wszystko konnica, także w bitwie nawet lorda mógłbym pocisnąć, który miałby 60 jednostek. Także jest nieźle, słuchajcie, już. No i kurde, nie ma gdzie tu plądrować. Tu jest, to jest splądrowane. No Torduna zostanie, no ale... <laughs> Mam dylemat, gdzie iść, no. Albo nie plądrować, tylko zapasy wymuszać, no nie wiem. Ktoś tu oblega Dirim, zgięło go. To jest ten, co miał setkę chyba. No nie, no nie chcę w niego wierzyć. On ma dwójpółkrotną przewagę, to jest za dużo jednak. Nawet jeżeli mam mocną armię, no to bez przesady. Mam nadzieję, że teraz... O, co tu jest? 42. Dawać go. Co on tu ma? Chwilę. Lancier, elitarny harcownik, jeździec. No, może być. Słuchajcie, próbować czy nie? A wiecie co? Raz kozie wio. Jedziemy go. Będziemy z tobą walczyć. 40 na 42. No, spróbujemy. Ustawić się tu wszyscy ładnie. Pierwsza taka naprawdę konkretna bitwa. Albo dobra, szarża. To są łucznicy konni, więc będzie słabo, ale mam nadzieję, że uda się ich pocisnąć. Wbita w nich. Kurwa, lansjerzy wjechali. Tyle widział moich żołnierzy. Kurde, muszę to nadrabiać. Będę się musiał ja też przyłożyć. Bardzo dużo ich tu wyciąć sam. Muszę starać się jak najbardziej w tej bitwie. Żeby jak najwięcej ich zabić wszystkich. To bardzo ciężka bitwa będzie. Oj. O kurwa, gościu, irytujesz mnie. Też umiem strzelać, nie? Zobaczymy, czy taki cwany będziesz, jak cię skonik. O, tu jest bojar chyba. No gościu, dawaj. Nie ścinaj moich, ze mną masz się bić. To ja jestem twoim przeciwnikiem. Dobrze, dobrze, mamy przewagę. O, ty kurde, zestrzeliłeś mi. Właśnie zginąłeś przez to. Wiesz, gościu, przez swoją głupotę. Ale on jest za szybki. Masz. Ciacha. Zdjęty, ha, pięknie. No gościu. Dobra, wbijać w niego. Skoszę cię, gościu, zobaczysz. Ale on mnie irytuje. Właśnie to jest walka z hergitami zasranymi. Nie, stój. Ciać go. Szybko, póki stoi w miejscu. Rany, ale idioci. To jest walka z hergitami. Dobra, zabity. Kolejny, tu jest. Aj, wjechałem w niego. Dobra, tu się na piechotę walą. Pomogę tu moim.
Nie, bo on mi tu ich skosi. Dobrze, zwalili go z konia. Katrin awansuje na poziom 9. Ładnie, ładnie, ładnie. Nie przeżyjesz tego gościa. Kurw! To jest walka z Khergitami szalenie irytująca, wam powiem. No czemu nie trafiłem? Miałem go w zasięgu, to na stówę. Gościu. Cholera! Irytują mnie ci Khergici, to bardzo. To jest niestety walka z nim. O, ten jest tutaj jaki uzbrojony. To jest bojar dopiero. Dobra, to ciebie, gościu, gonimy. Tu jest większa sieka, widzę. O, przegrałeś. Kurwa, co on tak kosi? A ja przeklinam aż. Sorry, ale się troszkę podemocjonowałem. Podeemocjonowałem. Nie, to był kyrgyzski lancier. Podemocjonowałem tą bitwą. Ty, wróg dużo... Ty. Wy. Wróg ma dużo większe straty ode mnie, jest dobrze. On, jemu 31 zginęło, mi 6 tylko. Fajnie. O, i wygrana. Pięknie, ludzie, pięknie. 6 tylko straciłem. Jednak najemnicy to był dobry wybór, słuchajcie. 6 zginęło. Kto zginął? 3 nadzorców. I to wcale najlepsze jednostki mi nie poginęły. Zdołał uciec niestety, ale. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Bierzemy sobie. Ale ile doświadczenia wszyscy dostają po tej bitwie. Patrzcie, już wszyscy praktycznie do ulepszenia są. No, nie mam kasy, fajnie. Biorę sobie to, żeby sprzedać. Potrzebuję kasy. 231 za pokonanie, jeszcze więcej expa, nie? Katrin dostała level, to jest dobre. A teraz moment, nie będę jej na razie rozdawać, bo nie wiem, czym ono to najlepsze jest. Dobrze, dobrze. Dwóch uciekinierów, złapiemy ich, nie, za szybcy są. Ale dobrze, udało się bitwę wygrać. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się. Spodziewałem się, że może się uda wygrać, ale tak z 30 strat, nie? Czy tu ktoś jest? Nie ma nikogo. Mogę spróbować to splądrować. No, jest ryzyk. Dobra, raz się udało, no to może drugi raz się uda. No, chłopi nawet stawiają opór. Tak wytniemy jeszcze więcej doświadczenia. Świetnie. Świetnie. O, Bunduk się zirytował i Jeremus też. Dobra, no po jednym incydencie mam nadzieję ode mnie nie odejdą. Będę pamiętał, że lepiej wiosek nie plądrować. Ło, ale tego chłopstwa całego. Zaroiło się tu. A widzicie, szarżujący koń im obrażenia bije, to jest dobre. Mam nadzieję, że na śmierć mi nikogo nie... O, widzicie, dostają tam po 1, po 2, po 8, ale dostają. To jest dobre. Dlatego te koniki opancerzone są fajne. A i teraz właśnie jest zabawa w Kratosa z God of War. <laughs> To tak ci chłopi nic mi nie są w stanie zrobić, a ja tylko jeżdżę w kółko i ich koszę. To jest po prostu... Nie czuję się jak Kratos. Biegam dookoła i koszę wszystko. Ile tam do poziomu mam? O, w tej bitwie powinienem zdobyć 15 poziom doświadczenia, fajnie. Bardzo fajnie.
Jeżeli mnie tu nic nie napadnie, to będę w siódmym niebie. Po prostu. Wreszcie się zaczniemy tak rozbudowywać powoli. No, widzicie, jak jest jednak full jednostek na 70, to troszkę ścina, jest 28 klatek na sekundę. O, 22. Chyba wrócimy do poprzednich ustawień. Chociaż w poprzedniej bitwie ładnie to chodziło, nie? No, mój zginął nawet nadzorca niewolników. Dobra, mi trochę HP spadło. No i 15 poziom, ładnie. Ale ile tych chłopów wykoszonych, nie? A ja jeszcze mam dużo życia. Trochę mi spadło, ale bez porównania z tym, co ja zrobiłem, nie? I w ogóle teraz potrzebuję dużo z dwuręcznej bić, bo ja mam małego skilla. Patrzcie, jednoręcznej mam 152, dwuręcznej 110 tylko, nie? I musimy sobie to rozwinąć, bo mam teraz mieczyk dwuręczny. No, ale kosząc tych chłopów się ładnie rozwinie. Pyk. Pyk. Kratos! Beach. Spartiata nigdy nie dotyka ziemi plecami, prawda, bracie? Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. Pięknie. No i koniec, tyle was chłopi widzieli. Pyk. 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 O, tam jeszcze z kamieniami biegają. Myślałem, że to ostatni są. Czasami mi piszczy. Bo mimo wszystko nie chcę was zamęczać długimi odcinkami, także sobie ich wytniemy. Zobaczymy, czy uda się to ograbić. Wrócimy do miasta i skończymy odcinek. Co wy na to? W ogóle nawet dwóch moich zginęło. To ci psikus. No gościu, zgiń. Proszę. Dziękuję. I dziękuję. Dobra. 5000 expa do następnego poziomu. Ja. Koniec. 39 chłopów wyciętych. Ile to jest doświadczenia, nie? Ograb wioskę. No proszę, żeby mnie nic nie napadło. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy. Trzymać kciuki. Kurwa, trzymać kciuki. Trzymać kciuki. O. Przebiegł obok. <laughs> Nie wierzę. Co się stało? A może to była karawana, wiecie? Jeszcze hrabia Haringot chce, żebym wziął udział w kampanii. Bo nie, to jest zbyt piękne. Wiedziałem, widzicie? Jechało tam coś już w moją stronę, nie? Jeżeli za dużo rzeczy wezmę, to mogę mu nie uciec. Moment. Wezmę sobie tylko te najdroższe. Widzicie? Już jest 98, ale ma prędkość 5,2. 5,2 też mam prędkość, także mogę mu uciekać przez jakiś czas. Ale będę musiał coś wyrzucić, jeżeli chcę. A, buntu, już myślałem, że mnie złapali. Będę musiał coś wyrzucić, jeżeli... 5,1 mam, nie! Muszę coś wyrzucić, naprawdę. O rany, to wywalam to, to. Wal tam morale. Muszę to powywalać. Wywalam te tanie rzeczy.
Tak, jeszcze coś wyrzucę. O, to może jest ciężkie, nie? Trudno, że stracę kasę, nie? Ale nie stracę wojska. 5 i 3 już mam, dobra. Teraz trzeba to jakoś mądrze rozegrać tą ucieczkę. Dobrze, nie obchodzą mnie wasze sprzeczki, ja tu walczę o życie. A, powiedzcie, że nie mamy z nimi... Jest, nie mamy z nimi wojny. Schowam się w zamku. Nie, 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 nie dogonisz mnie. Jest! Jest! Zamek! Ha, takiego wała. Jak Polska cała nie widziała. Ha, uciekaj gościu, dobra. Siedzimy sobie tu w zamku. Ja, udało się, dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku, zagrajmy w Mount & Blade Warband. Akcja nabiera tempa.